A więc witam ponownie. Jak mnie nie było, to mnie nie było. A teraz już coś się konkretnego w gołębnikach dzieje, także zaczynamy coś nagrywać, pokazywać, co się u mnie w hodowli dzieje. Jak widać dzisiaj miski w końcu powkładane do celek. Zaraz puścimy samczyki. Miski nie były w gołębniku już no czasów lęgów. Ale lęgi się skończyły, miski były powyjmowane. I także celki dzisiaj są już. Znaczy celki były w tej samej pozycji cały czas, wyotwierane, tylko że nie było w nich misek, także miski wkładamy. Oczywiście wyczyszczone, wymyte. Wkłady powkładane, jak widać. No, a celki to jak zawsze od jakiegoś czasu same się czyszczą u mnie, także przepuszczone, włączone. Rusza też wyczyszczone, pod rusztami jeszcze nie czyszczone, bo czekam aż będą mutki i dopiero po mutkach będą pod rusztami wyjmowane i czyszczone. Na razie nie ma to sensu, bo to za parę tygodni będzie nawalone już konkretnie po tych młodych, także wtedy dopiero się wyczyści. No i co, puszczamy samczyki do celek, zobaczymy jak to zareagują. Na pewno będą zadowolone, mi się wydaje, no bo wiadomo, to jest taki moment, co już wiadomo, one wiedzą, o co chodzi, szczególnie te starsze. Także niech się pomału coś zaczyna dziać. Otwieramy. Otwieramy klawisze i niech sobie obejmują swoje stanowiska. Jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, bo będzie niespodzianka zaraz. Na pewno będą zaskoczone, co tu się porobiło. O. Od razu na pierwszym planie jest synek Messiego, od razu widać. No, siedziały parę godzin na wolierce, bo troszkę sprzątałem. Ale zaraz się gapną, że jest coś nie tak. No i wieje dzisiaj, strasznie wieje w całej Polsce dosłownie. Widać po klawiszach jak chodzą, że... No i dobra, parę minut sobie tak pobędą. I samczyki za jakiś czas puścimy do nich. I też to nagramy, zobaczycie jak to się u mnie dzieje. Tak już nieraz mówiłem, ja nie łączę gołębi.
Według tam jak ja bym chciał, tylko po prostu jest spontan. Same się łączą, dobierają chmary. Jak im pasuje, ja nie wnikam. Od paru dni dostają troszkę drobniejszej karmy. Jest karma taka lekostrawna. Zimówka jeszcze ogólnie idzie tak samo, bo ona jest taka, dużo jest samokryżu, pady i jęczmienia. I do tego dosypuję troszkę drobnych ziarenek, konopi i super diety. A już taka lekka karma, widać, że im to pasuje, no bo niby rano śniadanie dostały, no ale już jest godzina 1:30, także troszkę zgłodniały. Ale chwilę sobie podziubią i będziemy samiczki do nich dawać. Także na razie byłoby tyle. Za parę minut się zacznie coś ciekawego dla nich. A więc wszystko przygotowane. Samiczki czekają na wypuszczenie z koszów. To do dzieła, działamy. Chłopaki na nie czekają. I tak. Będzie zaraz się działo. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Wszystko to u mnie, jak ja to robię. I ostatnie. No i teraz dym. Już obierają swoje celki. Każdy ma swoje sposoby. Ja to robię tak. Jak widać i słychać. Co mnie cieszy? To mnie cieszy, że z tych zostawionych po sezonie, które miały zostać już po selekcji, są wszystkie. Także gołąbki latały, bo puszczałem je przez całą zimę. Tam fakt, że ja nie puszczam dziennie, ja tylko puszczam jak jest taka pogoda, jak mi się podoba. Jak jest, widzę, że jest ok, to wtedy je puszczam. Na pewno na takim wietrze jak dzisiaj to nie ma prawa gołębi puszczać, przynajmniej ja tak nigdy nie robiłem, bo to mogła być dla nich katastrofa, szczególnie po zimie. Ale dzisiaj siedziały cały dzień w gołębniku, były zamykane. Także jaszcząb nic samiczek nie złapał.
W samczyku tam coś brakuje, ale chyba dwie sztuki. Nawet w samczyku jeszcze dokładnie nie sprawdzałem, ale z tych młodych mi się wydaje, że brakuje jednego albo dwa. Ale na nie przyjdzie jeszcze pora odpowiednia do spisywania. Dzisiaj samiczki wszystkie spisane, także wiemy, na czym stoimy. W sumie jest 54 samiczki. W tym niestety albo stety 14 sztuk będzie luźne. Mam samczyków 40, czyli wszystkich gołębi na tą chwilę byłoby 54, ale puściłem tutaj 40 samiczek starszych. Także starsze samiczki są puszczone specjalnie wcześniej, bo po prostu samiczki młode tylko 4 sztuki poszło, czyli 4 sztuki w tej chwili na tym gołębniku będzie musiało sobie, zobaczymy, może jakoś się dobierą te młode samiczki, no zobaczymy, no nie, nie wiem, nie chcę nic pewnego w tym nie jest, no niby te starsze samiczki to znają samczyku, także powinny w parę pójść do swoich, no nie, wiadomo. No ale zobaczymy, może któraś samiczka sobie jednak wywalczy miejsce. No 10 samic będzie leciało niestety za siodełka. Trudno się mówi. Więcej samców nie mam. Ogień. Ogień, ogień. O, oczywiście już też się troszkę muszę pobić. Ze dwie samice między sobą. No dobra. Niech się sobie przypominają, bo to przecież prawie wszystko się nawzajem zna. I to jest, koledzy, moja metoda. Ja robię to tak. W tym roku, bo to ja już oczywiście nieraz różne tematy przerabiałem. Nie mam jakiejś tam stałej metody, co musi być tak i tak. To wszystko robione według jakiegoś schematu od iluś tam lat. Teraz można powiedzieć, wróciłem do tematu sprzed a chyba z 12 lat, może 15 nawet, kiedyś już tak robiłem, że po prostu będę je łączył teraz wstępnie. Będą z sobą siedziały 6 dni. Później je rozłączymy. W tym czasie oczywiście gąbki nie będą puszczane. Będą siedziały tylko w gołębniku. Nawet na wolierę za bardzo ich nie będę puszczał. Parę dni temu były oczywiście wykąpane.
I tak, i co miałem mówić? Później je rozdzielimy na parę dni. No i około 8 marca będą łączone już na stałe. Wtedy pójdą już w pary. Tak jak powinny pójść. Szybko się odnajdą, wtedy jeszcze szybciej niż teraz dzisiaj. No i co? Puścimy sobie. Zniesą się jajeczka, mutki, nawet po dwa. Jak się uda, to będą po dwa. W tym czasie jak będą jajka, będą puszczane na obloty. Ale oczywiście jak będą rozdzielone, też będą oblatywane już jak najbardziej. Tak, 8 marca, no to około tam od 20... Około, no tak, około 20 wcześniej, no nie około 18, 17 będą już puszczone na obloty. Już takie w miarę kontrolowane te obloty będą. A później jak je połączymy znowu, znaczy no, źle mówię. Ja będą głębiej rozdzielone. Już po tym teraz dzisiejszym łączeniu to będą puszczone na obloty. Wtedy, a później będą już połączone w pary. To wtedy już ze sobą zostają. Ale na obloty będą puszczane dopiero wtedy, aż będą poniesione, nie? Wtedy będą mieć gołębnik otwarty dosłownie od godziny tam około 10 do godziny jakiejś 15, no to będzie otwarty cały czas. No i co? Na pierwsze loty niestety, ale pójdą sobie z młódka. Młódek będzie około taki 14-dniowy. Wiadomo, tam się wszystko tak dokładnie nie da policzyć co i jak, no nie, ale taki młódek około tego powinien być. No, lot pierwszy próbny. Lot będzie już z małego młódka, później będzie już trochę młódek większy za tydzień. I na drugim locie, prawdopodobnie konkursowym, powinny być gąbki, młódki zabrane, gąbki rozdzielone i wtedy zaczniemy sobie wdowieństwo. To wiadomo, liczę się z tym, że te pierwsze loty na pewno nie będą jakieś tam <coughs> pewnie udane, bo to może być różnie, bo to jednak gołębie z młódka to wiadomo. No samiczki mogą strzelić, no różnie może być, zależy jaki lot się ułoży. No ale tam nie liczę na jakąś szybkość tych gołębi, bo one jednak nie będą tak roztrenowane jakby wiadomo wdowce przed sezonem, czy się z nimi jeździło, woziło. Na pewno takie gołębie będą mieć przewagę nad tymi moimi. No ale nic, zobaczymy w drugiej części sezonu. Liczę, że później około tam lotów 500-kowych powinny już wejść w taki rytm jak należy. Forma wtedy powinna się już u nich fajnie pokazać, także wtedy myślę, że będzie już ok.
Także można by rzec, że jest takie nastawienie troszkę, można powiedzieć, na loty dalsze. Jest ich w tym roku parę sztuk, także liczymy jak zawsze szczególnie na te samiczki moje, no bo one to zawsze u mnie brylują na takich lotach. A jest ich trochę, także zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Celki by zamykane, jak mówiłem, no bo przez to, że jednak nie miałem obstawy 64 samców, tylko 40, także celki są te, co są wolne, są wyzamykane, żeby tutaj się nic nie działo. No jest harbiner, no ale niestety tak to musi być. A one pomalutku stopniowo i wszystko się dopasuje. Pomału się troszkę pobiją te samczyki. No ale to kwestia jest dosłownie paru jeszcze minut i no takie uroki takie łączy, no niestety. Jak przygotowywałem gołąbki do lotu? Tutaj ktoś się mnie tam pytał, widziałem w komentarzach. Ja tam powiem szczerze, <laughs> bardzo tam nie cuduję, nic tam jakichś dziwnych, jakichś kuracji mocnych czy coś takiego. U mnie nic takiego nie ma miejsca. To ja mówiłem przy gołębiach rozpłodowych, bo u mnie było robione praktycznie to samo, co i w gołębiach rozpłodowych. Z gołębiami lotowymi. To ja mówiłem, były zaszczepione na jesień. Późną jesień po przepierzeniu były szczepione salmowirem, także kuracji na salmonelle żadnych nie robię. Pierw były gołąbki odrobaczone raz. Później cały czas karma zimowa z dodatkiem ryżu, pady i diety. Troszkę ostropestu plamistego. Jak było zimniej, trochę kukurydzy dosypywane do zimówki. Dwa razy dziennie gołębie były karmione. Tak jak mówiłem, były oblatywane. Puszczałem je tak po godzince, dwie. <coughs> Tak koło południa zawsze starałem się puszczać gołąbki. Na zmianę. Jeden dzień samczyki, drugi dzień samiczki, tak sobie wchodziły. No i co później? Drugie odrobaczanie było robione jakiś miesiąc temu. Cały dzień preparat stał na odrobaczanie. A przed łączeniem teraz parę witamina E była podawana i w rozpłodzie, i lotnikom. Na zmianę z tuliaminem. Karma praktycznie taka sama, jaka była dawana na jesień. Także zimówka cały czas. No i teraz od tygodnia tylko dosypywałem konopi, drobnych ziarenek i super diety. Także wigoru nabrały, jak widać konkretnie.
I co? Kuracji żadnych nie było robione. Nie było takiej potrzeby. Oczywiście kuracja by była, jakby taka potrzeba była, ale nie widziałem kompletnie nic, żeby się cokolwiek po nich złego działo. Kał był cały czas taki, jak powinien być. Czyli kuleczki fajne, gołąbki świecące, radosne. Badania nawet, żebym nie robił w sumie, no bo myślę, że nie ma potrzeby. Tak mi się wydaje do tej pory, że dobrze zrobiłem, że nawet nie badałem, no bo nic tu kompletnie ja po nich złego nie widzę, żeby coś się im działo. Także nie były nawet badane. No, były badane, ale to było robione młode, no nie, po sezonie, to badałem. Wtedy po tym locie, tak mi jeden lot nie wyszedł, wtedy gołębie zbadałem, no nie, tam przy okazji parę starych, ale też tam nic nie wykazało. Ale żadne kuracje nie były potrzebne. No i teraz się zacznie już pomału rozkręcanie. Karmiki wróciły już na środek, jak widzieli dać. Teraz będą gołąbki karmione, już będą karmione w boksach. Też dwa razy dziennie, też karmą taką lekkostrawną cały czas. Zapasione nie mają prawa być, bo jak tak były trzymane przez całą zimę, całą jesień i tam po pierzeniu. Ja nie sypię, że sypię do pełna cały karmik, tylko po prostu już mam taką miarę wyrobioną, że wiem, ile im potrzeba. Także tam nic zbytnio nie zostawało po jedzeniu. Zostawało wiadomo to, co najmniej lubią, no i tam ryż pany ten i jęczmień zostawał, ale tam reszta znikała, także dopiero później dostawali kolejny posiłek o odpowiedniej porze. Ale zapasione nie są, ładnie koło domu już trenują. Myślę, że przepracowane, bo dobrze. Ilościowo jest też fajnie. Zawsze mi tak się marzyło mieć około 80 sztuk do lotu. Także pomału, pomału tego tematu będziemy dochodzić. Staram się mieć coraz tam mniej gołębi lotowych, bo wszyscy widzą, co to się dzieje. Z tym wszystkim wszystko to coraz droższe się robi. Co do preparatów, produktów, to tam będę podawał. Tam nie chcę nikogo reklamować, że ktoś tam chce nie myślał, że jak mam jakieś z tego jakieś, nie wiem, profity czy coś. Po prostu będę dawał te same praktycznie produkty, co i zawsze dawałem. Dwa na pewno tam będzie od Marcina Przyteckiego stosowane, no i tam jeszcze inne takie, te co zawsze daję, tam tuliamin, probat, no nie. No, Quikor, żel oksygen.
Nic tu bardzo nie będę cudował. Są dwa produkty nowe, ale na razie nawet nie będę na ich temat mówił, no bo to wszystko w temacie będzie testów, także zawsze się staram coś nowego wprowadzić na sezon. A już się troszkę uciszyło na gołębniku. Już troszkę spokojniej. Normalna sprawa, można powiedzieć. Samczyki te celki miały obrane przez całą praktycznie zimę. Tylko siedziały w tych, co miały siedzieć. Nie było tak, że sobie hasały po innych, no bo tamte inne były zamykane. No, widzimy. Atmosfera się robi coraz lepsza. No i tak 6 dni zleci. Moment. Rozdzielimy i będą już koło domu wtedy trenowane i rano, i wieczorem. Muszą teraz zacząć już latać. Cieszy mnie to odpukać, nie malowane. <laughs> Cieszy mnie to, że na tą chwilę po tych oblotach, co latały, żaden gołąb tutaj mi na skrzydło nic nie złapał, nic nie zwichrował skrzydła, także mnie to bardzo, bardzo cieszy. Tam od kilku lat ogólnie już mam coraz mniej tych problemów z tymi skrzydłami, ale to na pewno jest dlatego, że po prostu gołębie są puszczane jednak. Jednak to robi robotę. Wiadomo, tam są takie rejony, gdzie koledzy nie mają szans na puszczanie gołębi w zimę, no nie? No ale ja mam to szczęście, że u mnie akurat aż tak bardzo nie ma tej dużej jastrzębi. Są tu w lasku u mnie, ale są takie te jastrzębie takie duże, także one nie są groźne. Nie robią tutaj żadnej krzywdy moim gołębiom, nie łapią. Jeszcze nieraz ten mały się przeleci, ale widzę nawet, że nie atakuje. Chyba te pory, co ja puszczam, to mu nie pasują, tak mi się wydaje. Bo ja puszczam tak <laughs> koło południa, jak jest pewnie już najedzony, tak mi się wydaje. No, gdzieś tu meldują mi znajomi, że gdzieś tam bije u nich rano, no. Widocznie się naje i mnie już omija, no nie? No także co, koledzy, koleżanki, na tą chwilę byłoby tyle. Wszystko w miarę chciałem przedstawić. Żebyście nie mówili, że nic się na kanale nie dzieje, także dajemy znać, że żyjemy i będziemy dawać znać, że jesteśmy aktywni coraz to bardziej. Postępy w hodowli będziemy pokazywać co jakiś czas.
No, ten ciemny jeszcze nie wiem czego to sam siedzi. Dwie dziewczyny u dołu siedzą i się zastanawiają, co robić. No, to i tak dalej myślą. Tuliamin do wody dostały. Gritu białego niestety nie mam. U mnie w hurtowni tam co ja bierę jakiś czas temu już brakło, nie mieli dostawy i gritu białego nie mam. Dostały taką mieszankę gritów, kilka rodzajów. No nic, trudno się mówi. Na skórki na jajka pasowała. Ten grit taki kurde wapienny, no ale niestety u mnie go nie było dostępnego. No fajnie. Najfajniejszy moment w hodowli. Łączenie w parę. Sobie puszczę po jednym młódku. <coughs> Drugi młódek będzie na sprzedaż. Mam już kilka tutaj tych młodych zamówionych, także będziemy realizowali z tymi kolegami, co jakiś czas temu już sobie zamówili. Ale to jeszcze jest kawał czasu. Puszczam już teraz od 2 lat polotnika tak sobie tak samo młode. Pomału wracamy do takich tematów, co były przerabiane ileś tam lat temu. Ktoś powie, że się cofamy. No ja myślę, że raczej nie. <laughs> Raczej nie, bo to jednak skoro wtedy fajnie wychodziło, dlaczego teraz ma nie wychodzić? Jest parę samiczek starszych, 16 roku. Miały być wycofane, ale jednak zdecydowałem, że jednak nie będą wycofywane. No bo jednak te loty dziś się nam szykują. 500, maratony. I jednak takie doświadczone gołąbki pasuje mieć. Tak szybko nie można wycofać takich gołębi doświadczonych, no bo jednak na tych lotach dalekich takie ptaki mogą się przydać. I na sobie przemyślałem sprawę przez zimę i doszedłem do takiego wniosku. Sześcioletnie gołębie jeszcze na takich lotach to mogą nieraz zaskoczyć. Szczególnie w takich lotach wymagających ciężkawy to naprawdę mogą wiele pomóc.
No fajnie. No dobra, kończymy relację na tą chwilę. Pozdrawiam wszystkich, dobry lot.